Look, tell a man no trouble. I don't want beef, man. I just want vibes. Big man like me, no need for the telephone hype. I got too much getting online. One rule, then dead I'm on sight. Wrong move, I bet they gon' ride. No need for the telephone hype, nah. No need for the snoozing. Big whip outside, I'm cruising. Big stick inside, no losing. Better watch out for the snake and Judas is. Don't ask them who this is. I bet they know what I'm moving in. I bet I show it into a damn. How you hate and then lose again? How you hating my
Rano nie wchodziliśmy do pokoju, no bo wiadomo, człowiek zaspany, więc jak wygląda twój poranek przed i po śniadaniu, przed treningiem tak naprawdę?
No, w zależności od tego gdzieś tam, o której jest śniadanie. E, dzisiaj było troszeczkę później, bo e, no, mamy też później trening. E, generalnie trenowaliśmy dziewiąta trzydzieści, dzisiaj dziesiąta trzydzieści, także budzę się dziesięć minut przed piętnaście przed śniadaniem. Eee, higiena z rana, po prostu wychodzę, jem śniadanie, wracam i w zależności od tego, no mówię, dzisiaj troszeczkę można było dłużej pos-, pospać. Ostatnio mieliśmy to śniadanie do siódmej trzydzieści, także zdarzało się, że jeszcze wróciłem po śniadaniu i jakąś drzemkę półgodzinną robiłem, a później standardowo przygotowanie do treningu, fizjo, sprzęt i, i tak dalej. Eee, no i tyle.
Poza PlayStation, bo wiadomo, że to zależy od tego, jaki jest czas. E, masz jakieś hobby? No nie wiem, choćby czytanie książek lub inny sport?
Eee, interesuję się sportami walki, e, głównie M M A. Eee, mam kolegów, którzy, którzy trenują, walczą zawodowo w M M A, także, także tym się interesuję. Nie trenuję, no bo wiadomo, jest to gdzieś tam kontuzyjny mocno sport i, i trzeba gdzieś tam na siebie uważać, tym bardziej, że no teraz trenujemy dosyć mocno i, i nie ma na to czasu, ani nawet energii.
Raczej zawodowe M M A, czy Fejma też śledzisz?
Śledzę, śledzę. Kiedyś bardziej, teraz troszeczkę tam się gdzieś tam nie moje klimaty. W sumie zawsze tak było, ale teraz no to już jest na, na grubą skalę to poszło. Gdzieś tam nie popieram różnych zachowań, które, które gdzieś tam oni sobą prezentują, więc głównie zawodowe M M A typu U F C, K S W, głównie te dwie organizacje.
No i powiedz na koniec, zanim już wejdziesz na boisko, bo jesteśmy blisko, jaki jest plan na dzisiaj, treningowy i ogólnie całego dnia?
No, dwa treningi na boisku, z tego, z tego co mi wiadomo, tak jest w planie. Chyba że, chyba że coś się zmieni, ale no dwa, dwa treningi na boisku. Eee, no i tak naprawdę tyle, od nowa wieczorem i tak to dzień za dniem leci.
Bo
Dobra, dzień z wełną. Wełna sprawdzająca.
O!
Na dzień z wełną.
Trzy dzień z wełną? O ja!
Wow.
Masz tobie.
O,
Do... A dotknąłeś czy nie, Tobi?
Nie, nie to
Łapy nie jesteś gotowy na to podanie. Ty, lipa wszystko do ciebie gra, nie?
Przyjaciel nagle.
Bo dzień z tobą to...
Ale to musisz być cały dzień, musisz zobaczyć po obiadku rutynę, po kolacji.
Jak Ci się podoba generalnie obóz i czym się różni od poprzednich, na którym byłeś?
Na pewno różni się intensywnością pracy. Tutaj w G K S-ie mocno trenujemy, nie ma co tego ukrywać. Kręcimy wysokie wyniki w high speed running, czy, czy zaraz przejdziemy do sprintu, więc no, mi się nie zdarzyło jeszcze tak, szczerze mówiąc, ciężko trenować. A tak poza tym to jest to taki standardowy obóz gdzieś tam, który ma wpłynąć na, na, na poprawę gdzieś tam takich relacji w zespole. Też jest bardzo dużo nowych osób, także, także musimy gdzieś tam się ze sobą zgrywać i tak dalej, więc no, jak to co pół roku bądź co rok drużyna się zmienia, więc no, gdzieś tam trzeba się docierać.
Jak wygląda regeneracja? Czy masz jakieś swoje rytuały? No i czy dużo czasu spędzasz u fizjoterapeutów?
No regeneracja to na pewno zimna woda, yy, na zmianę z ciepłą, sauna, ale to też zależy od, od dnia i od potrzeb gdzieś tam indywidualnych. Yy, jeden lubi do sauny wejść sobie na nawet dwa trzy razy po, po dziesięć minut, yy, drugi niekoniecznie, no ale gdzieś tam zimna woda i, i ten kontrast z ciepłą, no to fizjo tutaj mocno wymagają, żeby to robić, no bo przy takim obciążeniu treningowym to, to na pewno jest konieczne. Yy, jeżeli chodzi o mnie, no to ja też y, lubię sobie wejść do jakieś rytuały, no to zim-, do zimnej wody lubię wejść, e, więc, więc z tym u mnie nie ma problemu.
Jak pierwszy trening byś podsumował, bo chyba dużo taktyki dzisiaj było akurat.
Tak, dużo taktyki, e, fizycznie trochę luźniej, dużo taktyki i stałych fragmentów, także myślę, że pozytywnie. Niestety straciła moja drużyna jednego gola, co nie jest zadowalające, ale ogólnie myślę, że pozytywnie, taki trening też jest bardzo potrzebny.
Chłopaki ci uciekają.
<laughs> Chyba nie pojadą nigdzie, krążą, krążą.
No dobry kierowca.
Prawie wypadliście. No. Wypadliście prawie.
Chcieliśmy go przewrócić, ale nie da się.
A.
To zabierasz ze sobą zawsze na obóz. Jest jakiś must have?
Mm, myślę, że PlayStation.
Co najdziwniejszego, śmiesznego zdarzyło ci się kiedyś na obozie lub może na tym?
Oj, tak na szybko to... To w sumie nie kojarzę jakichś takich śmiesznych sytuacji. Zazwyczaj ten dzień taki, gdzie, e, gdzie właśnie mamy e, tak zwany chrzest gdzieś tam nowych zawodników, to zawsze jest taki najśmieszniejszy moment chyba obozu, bo tak to generalnie skupiamy się na pracy i na regeneracji, więc myślę, że to właśnie ten dzień. Call of Duty.
Kampanię cały czas czy online?
Nie, online, Warzone.
Próbowałem kiedyś grać, ale słaby jestem w gry komputerowe.
I co? Ja też nie jestem najmocniejszy, ci powiem, tyle co gram, to już powinienem grać jak pros, a nie gram. A to niektórzy to mają albo nie, stary. Niektórzy chwilę pograją i koty, koty, nie?
To nie wiem.
Nie, ekipy, samemu się nie da grać. Jak się dobiera jakiś, wiesz, ty sami trzech jakichś łbów, no to nie. Nie ma szans.
No ja też słyszałem, że ta fryzura tutaj u kolegi to, to nie jest przypadek teraz.
To moje dzieło, tak.
J- J T Barbershop.
Brudka to też moje dzieło. Patrzyłem pod tym filmem na YouTube, to kurde tyle lajków, że ja nie mogę.
Pod którym, bracie?
Pod z rowerami.
A.
A tam to jest... Content jest tam mocny.
Jeżeli któraś firma miała być twoim sponsorem, to chyba byłby to Red Bull, co?
Myślę, że tak, myślę, że tak, no. Chłopaki już podłapali nawet tutaj, że lubię sobie Red Bullka wypić, także, także widzę, że ty też już wiesz.
Myślę, że widzimy się przy Call of Duty, a trening znowu stałe fragmenty, tak naprawdę dzisiaj luźniejszy dzień, także spoko.
And hype on my line. Tell a man I don't want feedback, I just want relax. Brand new whip, two-tone, I need that brand new hit. You know, like lean back, brand new bits I live in. We pack, man, you never gonna like us. Get them on sight now, let them all like that way, they know I'm all righteous. Look at my life, I'm living alright. I'm nice, you know I'm alright, cuz looking like Christ, no need for the hype or
Jest jeszcze jeden.
Co cię najbardziej motywuje? Presja rywalizacji, własne ambicje, czy, czy wsparcie z zewnątrz?
Myślę, że myślę, że własne ambicje. Wiadomo, rywalizacja też jest potrzebna, bo, bo wtedy człowiek gdzieś tam najbardziej się, się rozwija, ale myślę, że ja nie potrzebuję jakiejś zewnętrznej motywacji, yy, że gdzieś tam wszystko to, co robię i to zawsze wynikało z tego, że, że po prostu sam, sam z siebie gdzieś tam yy, się motywuję i, i tak naprawdę nic więcej mi do tego nie potrzeba.
Czy ty analizujesz swoje występy po treningach, po meczach, czy, czy zostawiasz to wszystko trenerom?
No ja raczej, trenerzy mają to wszystko nagrane z różnych perspektyw, więc to oni się, się tym zajmują. Ja ewentualnie jakieś takie przemyślenia, ale to też szczerze powiem, że z, czy z meczów, czy z treningów dużo sytuacji się po prostu nawet nie pamięta. Ktoś coś czasami mówi po meczu, a mogłeś tu to, albo tutaj mogliśmy to, a ja się zastanawiam, o czym on mówi, bo gdzieś tam w takim transie, tym treningowym czy meczowym, to tak na gorąco to ciężko cokolwiek powiedzieć, więc generalnie ogólnie no to trenerzy zajmują się analizą i gdzieś tam później przekazywaniem jakichś tam informacji.
fight or telephone vipers. No need for the telephone vipers. No need for the liars. I don't watch your moves or priors. I got much to do, I'm biased. Big bosses move in silence, watch it.
Jak ci idzie i ogólnie jak oceniasz swój poziom?
No idzie mi różnie. E, odkąd dostałem od chłopaków na urodziny ostatnio tego pada z takimi łopatkami tutaj na dole dodatkowymi, e, no to jest troszeczkę lepiej i łatwiej się gra. E, ale uważam, no poziom ogólnie niezły, e, no ale są dużo lepsi ode mnie, wiadomo. E, gram teraz z takim kolegą, który no tak dziesięć killi to przynajmniej robi na, na gierkę, ja robię czasami sześć, czasami dziesięć, ale to, to zależy, dziesięć raczej rzadko. No i tyle.
A czy grałeś już z kimś tutaj z innego pokoju? No i czy możemy zrobić taki pojedynek?
No jeszcze nie grałem, myślę, że na pewno w najbliższym czasie trzeba będzie, trzeba będzie zagrać, ale z tego co słyszałem, to Mamin podobno bardzo dobrze gra, także, także gdzieś tam musimy się sprawdzić z nim, może w teamie nawet razem to będzie, będzie spoko.
Elmax, oficjalny sponsor G K S Tychy.